Halo, halo.
Halo, halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Nie, nie ma go.
Nie ma go. A z kim rozmawiam?
Wacław Kowalski.
A gdzie, kiedy ewentualnie zostanę pana rano?
A to ja nie wiem, bo tutaj pomyłka chyba. To nie numer.
Proszę pana, naprawdę pan chce w taki sposób brnąć?
A co chodzi?
Pan, naprawdę, niech pan się zachowuje adekwatnie do pana wieku, tak?
Tak, ja jestem dziecko, wie pan, to jestem ułomny psychicznie.
No gratuluję, proszę pana, nie wiem, no pan mi się żali, czy...
Tak. Jestem ułomny psychicznie, proszę pana.
No ale no, przed niestety, no odpowiedzialności pan w taki sposób nie uniknie.
Aha, no trudno.
Podaje pan datę urodzenia, podejmujemy rozmowę w kierunku rozwiązania sprawy na etapie polubownym, czy kierujemy sprawę dalej?
A oczywiście, że dalej.
Miłego dnia w takim razie.
Do widzenia.